Witam serdecznie. Nazywam się Justyna Bereza. Jestem polonijnym nauczycielem i uczę w Akademii Języka Polskiego w Manchester, New Jersey w Ameryce. Dziś chciałabym Wam przeczytać wiersz, który towarzyszy mi od kilku lat, a który w ostatnim okresie jest mi szczególnie bliski. Wisława Szymborska, Nic dwa razy. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy, nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża? Jak wygląda róża? Czy to kwiat? A może kamień? Czemu ty się, zła godzino, z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć. Miniesz, a więc to jest piękne. Uśmiechnięci, współobjęci, spróbujemy szukać zgody. Choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody. Dziękuję serdecznie i jednocześnie chciałabym nominować do osobistego czytania Martę Kustek, Marysię Marchwińską i Anię Tracz. Pozdrawiam serdecznie.